Nie wierzę, że się udało.
No, no.
Ja cię... Udało się porozmawiać w końcu, nareszcie. Hura.
Pogadamy sobie, pogadamy sobie, dlaczego mnie obrażał w internecie, chcę się dowiedzieć.
No, musimy sobie wyjaśnić wszystko teraz.
Dostawałem donate od ciebie, że jestem pedofilem, że ma, zapraszam na live'a Tubson, podkreślenie Tubson, nie oglądajcie Jaspera tego pedofila i takie donate dostawałem, tylko nie wiem, czy to było od ciebie, czy to jakiś fake był, czy to był jakiś fake, ale dostałem taki donate od dzisiaj.
Aha. Aha. Aha.
Od dwóch tygodni, od trzech tygodni, od trzech czy czterech tygodni takie donate od ciebie.
Ach. Aha. Aha. No to chyba ktoś się podszywa.
Nie ta kurwa,
To chyba ktoś się podszywa.
tylko dostawałem takie donate od ciebie.
No to wychodzi na to, że ktoś się podszywa, bo ja takich nie wysyłałem i możesz sprawdzić, kto wysłał donate. To nie ja.
Zapraszam, głosówka wysłana, zapraszam na live'a Tubson podkreślenie.
Y...
Nie oglądajcie Jaspera, nie, nie oglądajcie, nie oglądajcie Jaspera tego pedofila, wbijajcie do mnie na live'a Tubson podkreślenie.
Mm, no to... No to wydaje mi się, że to jest chyba przerobione komputerowo. Tak jak tobie przerabiają, tak...
W tygodniu dostaję takie donate od kogoś.
Yy, Dawid, a ja dostaję ciągle donaty od nazwy Dawid Jasper i tam jest treść taka. Nie oglądajcie Tubsona, wbijajcie do mnie na live'a. To ty? To ty wysyłasz takie donaty?
No mów, mów teraz.
Co?
No mów, mów, słucham cię, bo mam donate'a, musiałem go skipnąć.
No, mów, kontynuuj.
Od czterech tygodni dostaję donate od ciebie. Od czterech tygodni przez ciebie dostałem donate z groźbami na mnie, wysłałem donate na moim live'ie, z groźbami, że pobijesz mnie, mojego ojca, mojego tatę i mnie, i mojego brata, dostałem takie donate'y.
O ja pierdolę. Dawid, to jest niemożliwe. A posłuchaj, a wiesz jak ja donaty dostaję?
No.
Ja dostaję takie donate, jest nazwa, uwaga. Dawid Kamil Kurczak, czyli ty. I w donacie jest tak. Nie oglądajcie Tubsona, zapraszam na mojego live'a na YouTube. To ty wysyłasz takie od trzech tygodni?
Ja nie mam w ogóle pieniędzy, tak ja ci mogę to powiedzieć, ale takie donate ja też dostawałem od ciebie.
No to, no to wychodzi na to, że ktoś robi sobie żarty.
Na pewno?
No na pewno.
Gramy w coś? Dobra, to wybaczam ci, to jest zgoda między nami.
No dobra. No dobra, to musisz mi teraz wylizać główkę. <laughs> Dobra. To w co chciałbyś zagrać?
Może Elden Ringa?
O, a masz pobranego?
Na... Mam.
No to ja muszę pobrać.
No to pobierz szybko.
Ej, posłuchaj, Dawid, bo ja zauwa...
Poczekaj, Tubson, poczekaj, pójdę ci tu zataki.
No dobra, tak, pierw prąd wytłumaczymy, a potem czwórkę.
No jestem Tubson.
Dobra. Yy...
Masz pozdrowienia od mojego taty, pana Ryszarda.
Wow, od prawdziwego pana Ryszarda?
Tak, od pana Ryszarda, kolego masz pozdrowienia.
Fajnie. Yy, posłuchaj.
Tata tu, tatuś Tubson cię pozdrawia.
A żeby do mikrofonu powiedział tak z bliska, bo ja nie słychać. Po, po, że podszedł na chwilę.
Tatuś, chodź no. Ale tu chodź na sekundę.
Że powiedział, pozdrawiam Tubsona.
Tylko powiesz, tylko powiesz. Ale tylko powiesz, pozdrawiam Tubsona. Kurwa, człowiek.
Dobra, daj, nie ma co się przejmować. Ja widziałem, że grasz teraz na live w takiego niedźwiedzia strasznego, taki horror. Czy to prawda jest?
No grałem, grałem, tak.
P- Posłuchaj, bo tam ciągle umierasz na pierwszej nocy. Powiedzieć ci jak przejść, powiedzieć ci jak przejść dalej?
No, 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 no.
Żeby ci ten potwór nie wyskoczył, tylko żebyś przeżył.
No.
Dobra, to zró- zrób, yy, odpal grę. Ja ci będę tłumaczył, co zrobić, żeby wygrać.
Nie, nie, ja nie gram w tą grę horror, bo to jest kurwa przesada, ja nie chcę grać w tą grę.
Ale ty Dawid i tak pewnie zagrasz za kilka dni, tylko się dzisiaj przestraszyłeś. To ci powiedzieć po prostu, o co chodzi?
Nie, nie chcę. Ja, ja i tak kończę live o pierwszej.
Aha, dobra. Yy, to wiem, w co zagramy.
Co?
Już ci tutaj... A, a zrób mi live'a ze Steama, bo ja muszę zobaczyć, czy masz tą grę. Zrób mi live'a. Ekran.
No, zrobiłem ci ekran.
Mhm, dobra. I teraz wpisz tak o.
Gdzie ty to wysłałeś? I co to jest za gra?
I w, zobacz, jest taka.
No mam, mam, mam.
I, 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 to, tą niżej, tą niżej, bo to jest nowa część. To jest nowa część, daj, ty, ty nie grałeś. Ty o, no.
Grałem, grałem już.
To nie ta.
Dzisiaj dużo boli główka. No, bo poprawiłem pałę.
Dzisiaj pójdzie
A nie dalej, troszkę doskonały.
Dobra, musisz
No i swoją głowę.
a przynieść tylko pałę,
Ty skończy kieszonkowe?
Myślę, że się pozytywnie Ja mam taką nadzieję,
Gdy nie zaskoczę. Gdzie ja to da się to zobaczysz? No już jestem.
Dawid, mam do ciebie prośbę.
No.
Yy, ja mam dzisiaj urodziny i czy byś, byśmy razem zagrali w tą grę?
To zagrali.
No tą drugą, tą, tą nie jeden, tylko cztery, tą czwartą część, bo tam się da w dwie osoby grać.
Jak dwie osoby? Nie da się grać dwie osoby.
No, no da się, da się, ja tam dołączę do ciebie, bo mam cię w znajomych.
Poczekaj, poczekaj, dobra, poczekaj sekundkę.
Dobra.
Tylko pójdę do kuchni po kanapkę.
Dobra, szybko. Dobra, jest progres, udało się. Nie jestem zablokowany.
Be. Be. Kurwa, jakiś ślimak był na tym, ja pierdolę.
Nie, to nie ślimak. No jestem.
O, jest.
Czekaj, bo to się pod... Co za debile jebany, debil.
Co, co się stało?
Kurwa, podszywał się pode, pod ciebie i jakiś pornole wysyłał.
No to to na pewno nie ja, wiesz? Czemu się rozłączył?
No tak, spierdalaj.
Ty, ty kurwa, o co chodzi? Ty, my normalnie gadamy, kurwa, wszystko jest normalnie. I on nagle mówi spierdala i się rozłącza, no to już jest przesada pierdolona. Nawet kłótni nie było ani nic.
Pozdrawiam.
<laughs> Ja nie wiem, kurwa, o co chodzi. Nie mam pojęcia. <laughs> Ja pierdolę. Gadamy, gadamy i nagle mówi spierdalaj się rozłącza. Ja pierdzielę. Coś jest nie tak tam u Dawida, przysięgam.